Dobra, jest kolejna. Po ID wnioskuję, że to będzie prawdopodobnie złoto. No i patrzcie, być może mam srebero. Taka niepozorna mała rzecz. Skończyłem, tam skończyłem ostatnio. I jak widzicie, wracam na pole. Srebrne pole. Dzisiaj wracam. Od razu wam mówię, że idę tą bluzę tam gdzieś w krzakach zostawić, bo było zimno, mgła rano, a teraz jest po prostu gorąco mi. W słońcu oczywiście, bo w cieniu jest fajnie. Powiem wam tak, myślałem, że mam drugi jakiś fajny odważnik, ale to, co do tego nie jestem pewien, bo to jest porcelanowe coś, tak samo jak w tej pierwszej, w tamtej części filmu, a tutaj mamy 25 HB, ale co to było? Ciekawe, czy to dzwoni. Raczej nie dzwoni, bo powiem wam, że tutaj był śmietnik, co widać. Różne są tu rzeczy. Tutaj taki pas o jest, gdzie w ogóle to trzeba pominąć. Nie ma sensu tu w ogóle chodzić. Ale dobra, nieważne, nie będziemy tu ględzić o tym, co tutaj jest, a czego nie ma. Zobaczymy, co się da dzisiaj złowić. Także zapraszam na następne wykopki na Srebrnym Polu. I mamy to. Pierwsza moneta. No, środek podręczny musiał być w mocnym użyciu, ale powiem wam, że to są zajechane dwa fenole z cesarstwa. Ale naprawdę zajechane. Tamto ostatnie, w ostatnim filmie to jedyneczka wyszła no w pięknej patynie, no coś pięknego. I tak się uchowała w tej ziemi, gdzie te dwa fenole to po prostu zajezdnia. Ale pogoda dzisiaj, powiem, ja pierdzielę. Masakra. A ja mam chyba drugą monetę. O nie, to coś grubszego będzie. Plombę mam, nie monetę. Plombinka jest. Kurde, tak z tej strony wyglądało, jakby to moneta, a nawet jakieś napisy są. Ale jest fajnie, plomby to ja też lubię. Także mam plombę i lecę dalej. No, dzisiaj to już nie jest taka... Nie jest taka bajka jak ostatnio, powiem wam. No wiadomo, już cały czas nie będzie dawało to pole, ale mimo to cały czas coś wychodzi. Dużo śmieci tutaj. Nie wiem, jakaś taka blaszka z numerem, być może żeton folwarczny, tak jak tam tu mówicie na filmach. Także bardzo wam dziękuję za te komentarze.
No, dobra, moi drodzy, to może akurat taka dobra będzie chwila na taki, jak to mówią, pit stop. Stanę sobie, coś wam powiem, powiem wam, że wam dziękuję za wszystkie wasze piękne komentarze. Jak już mówiłem, za tą miłość, która się tam wylewa <laughs> nieraz, także super, bardzo mnie to buduje i bardzo mnie to cieszy. A szczególnie chciałem podziękować moim wspierającym, czyli Paulinie, Pawłowi, Mariuszowi i Markowi. Bardzo wam dziękuję, że odważyliście się na ten krok i sypiecie tam jakimś tam grosiwem, nie? Zawsze to coś, wiadomo, ziarko do ziarka, jak to mówią, zbierze się miarka, także bardzo wam dziękuję jeszcze raz. No i tyle. Koniec tego dobrego, lecę dalej. Dobra, jest kolejna. Po ID wnioskuję, że to będzie prawdopodobnie złoto Weimaru i po kolorze. Tak, to będzie złoto Weimaru. Dziesiątka. Super. Powiem wam. I jakiś czas znowu nie było złota Weimaru, nie? Także super. Nawet fajny stan. Tak jak zresztą widzicie na zdjęciu. A ja tutaj patrzę, no że jest mennica J. Nie wiem, co to za mennica. 30 któryś tam jest, widzę. Albo czwarty. No dobra. W każdym bądź razie mam drugą monetę i to mnie bardzo cieszy. I co ja powiem, lecę dalej. Powiem wam, że dzisiaj coś wykopać na tym polu to jest nie lada wyczyn. Mam kolejną krągłość. Ale latają dzisiaj. Dwa fenole znowu, kolejna. W lepszym stanie jak tamta. Cesarstwo Niemieckie, powiem wam, to już jest trzecia moneta. Jakoś idzie, nie? Powoli, ale idzie.
A ta choroszcza dalej to samo. Człowieku, ale ty się nie wstydzisz tak robić? No to choroszczy cię zabiorą, no ludzie, człowieku. Nie ma o czym gadać, no tak. No tak, tak. Powiem wam, że metr dalej, metr dalej. Jakiś taki mruczący, ja pierdzielę. Tu już położyłem, bo wiem, że to jest 5 fenoli tym razem z cesarstwa. No, ale to przynajmniej nie było szóstka w skali Beauforta tam na Equinoxie, <laughs> tylko jakaś dziewiątka. I jest piątka, nie? O, tak to powiem. I jest norma zrobiona. Po ciężkich bojach, ale jest, powiem wam. Jest i on. Widzę jakąś dużą krągłość. I wygląda mi na... Kurde, myślałem, że obrączka. A wiecie co ja mam? Hak mundurowy. Ale fajnie, powiem wam. To jest hak podtrzymujący pas główny. Kurde, dawno tego nie miałem. Bardzo dawno. Nawet nie pamiętam kiedy. No fakt, że tutaj nic nie ma na nim. Ale powiem wam, że to jest 100% to. No, bo rozumiecie, jak na brzuszku ten pas był. <laughs> No i tu jest takie wcięcie. I on se pas opierał się na tym, bo całe oporządzenie na pasie głównym no było ciężkie po prostu, nie? I wiadomo, to by spadało na wiadomo na co, nie? No a tak ten guzik był skonstruowany, miał podwójne oczko, żeby po prostu ten ciężar utrzymać. Także idę cały czas wzdłuż tej miedzy, tam i z powrotem. No i widzicie, coś jest. No i patrzcie, być może mam srebero. Taka niepozorna mała rzecz. Ale odwracam z drugiej strony. I to już wygląda totalnie jak srebro z tej strony. A tutaj jest jakiś wzór.
Jakby urwane od czegoś to było. Może sztuciec był. A może się mylę, to wcale nie jest żadne srebro, tylko jakiś tam cynk, ale biło wysoko, powiem wam. Zaraz się będę zwijał, dosłownie znajdę chyba jeszcze jedną jakąś mniej ciekawą lub bardziej ciekawą rzecz i będę się zwijał.
Tak się długo kręciłem w tym miejscu, <laughs> aż się wykręciłem. I powiem wam, to jest prawda, trzeba chodzić po tych samych miejscach, bo chodzisz, drepczesz, ja tu zadeptałem to miejsce, a jednak powiem wam, że mam chyba monetę. Co prawda widzę, że widziałem, że to będzie chyba PRL. O tutaj jest, dobra, tu jest. O. Pyk. Pyk. I pyk. A jak? <laughs> A jakby inaczej. Dobra, kończymy, nie?
Ja mam 5 groszy z PRL-u, 67 rocznik, pozdrawiam gorąco. 10 lat starsi. Nie, przepraszam, nie 10. Dobra, starsi ode mnie, o 9 chyba lat. No. Ale ładny PRL-ek wyszedł mi, powiem wam, o. 5 grosiwów. No, także tak jak obiecałem, tak tą monetą ostatnią kończę. Jeszcze moja bluza tam wisi, widzę na drzewie, muszę ją zabrać. Także moi drodzy, dzisiaj mogę śmiało powiedzieć, że było to, co było. Wydusiłem jeszcze z tego srebrnego pola około 6 monet. Miałem taką cichą nadzieję, że może jeszcze sreberko, ale niestety nie wyszło. Ale i tak powiem wam, że tyle co wyszło przez te 2 dni, które tu chodziłem, z przerwą jeden dzień, to no ja się tego nie spodziewałem.
Na pewno tutaj nie wrócę już następnym razem, trzeba będzie zobaczyć tamte inne moje pola, jak tam to wygląda, czy jeszcze w ogóle gdzieś da rady chodzić. Jeszcze jest w odwodzie lasek. I tyle, nie przedłużam. Wszystkim, którzy dobrnęli do tego momentu, bardzo dziękuję. Oczywiście, kto chętny zostawia, a kto chętny i nie dał subskrypcji, zostawia. Także wiecie co robić i tyle. Wszystkim dziękuję, pozdrawiam Was gorąco i zapraszam do następnego filmu. Na razie, cześć.